Ten odcinek poświęcę jednej z moich ulubionych komedii, a drugiej ulubionej z Jimem Carreyem, a konkretnie filmowi Maska z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w reżyserii Chucka Russella. Teraz już trochę przechodząc w inny motyw, Jim Carrey. To po prostu jest jego film. Uwielbiam tego komika. Może nie aż tak bardzo jak świętej pamięci Robina Williamsa, ale no zdecydowanie Jim należy do jednych z moich ulubionych aktorów komediowych. I to go akurat łączy z Williamsem, że obydwaj potrafili grać też naprawdę przyzwoicie w dramatach, więc niby nie w swoim naturalnym środowisku, ale dla mnie istnieje tylko jedna lepsza komedia z Jimem w roli głównej od tej. A jest nią komedia, którą absolutnie kocham. Mógłbym ją oglądać niezliczoną ilość razy, a jest to Kłamca Kłamca. Ale o tym dla mnie arcydziele komedii nadejdzie jeszcze czas pomówić. Film też należy do mojej tak zwanej grupy V H S-owej, to znaczy zobaczonego pierwszy raz na kasecie wideo i Maska jest takim filmem. Nawet pamiętam dokładnie, że tego filmu nie zobaczyłem po raz pierwszy na wideo u siebie w domu, tylko u ciotki w Tarnowie. Nawet taki drobny szczegół pamiętam, a naprawdę ten pierwszy seans no był bardzo, ale to bardzo dawno temu. To na bank były jeszcze lata dziewięćdziesiąte, także wydawać by się mogło wieki temu. Ale może z drugiej strony tak jakby to było wczoraj. Dodatkowy mój sentyment do tego filmu bierze się z również przeze mnie oglądanego dosyć regularnie serialu animowanego o tym samym tytule, który też w latach dziewięćdziesiątych miałem okazję oglądać tylko akurat w tym przypadku w telewizji, a konkretnie na Polsacie. Pamiętam niedługo po przyjściu ze szkoły, godzina piętnasta. To były te czasy, kiedy Polsat kręcił się wokół takich seriali animowanych jak Garfield, Motomyszy z Marsa, moje niemalże ukochane, no i właśnie swego czasu leciała też i Maska. Fabuła tego filmu jest prościutka. Głównym bohaterem jest Stanley Ipkiss, w tej roli oczywiście Carrey, który pewnego dnia znajduje magiczną maskę, dzięki której z przeciętnego, dość mocno wycofanego i mało przebojowego oraz przy okazji nieśmiałego gościa staje się pewny siebie, przebojowy i nieobliczalny, mogący robić rzeczy po prostu niezwykłe. Także jakby przeciwieństwo tego, kim w fabule oficjalnie jest Stanley Ipkiss. Ale to jest tylko pozór, bo maska ma jeszcze inną właściwość. Ona nie tyle co kompletnie odmienia tego, który ją nosi, co wydobywa z niego to, co jest mocno ukryte, tą rzeczywistą, skrywaną osobowość. Więc to, o czym powiedziałem przed chwilą, to jest, to właśnie była tylko teoria, że Stanley bez maski, a Stanley w masce to są dwie kompletnie różne osoby. Nie, to jest jedna osoba, tylko maska tej osobie pozwala na pokazanie swojej pełnej osobowości, tej być może ukrytej.
I to jest moim zdaniem taki aspekt filmu, który powoduje, że nie można o tej komedii powiedzieć, że jest w stu procentach komedią polegającą na głupocie tylko i wyłącznie. Nie, jest w niej jakiś element, że tak powiem, mądrzejszy, jakiejś być może życiowej prawdy. Ten wątek pokazuje trochę, że nieraz w człowieku jest jakaś taka dość duża bariera, która po prostu nie pozwala mu być tak rzeczywiście w stu procentach sobą. I moim zdaniem właśnie ten element jest tym elementem trochę poważniejszym tego, tej wydawać by się mogło tylko głupiej komedii. Ciągnąc fabułę dalej, to Stanley pewnego dnia spotyka uroczą Tinę, graną przez Cameron Diaz, i to spotkanie wplącze go równocześnie wątek romantyczny zawarty w tym filmie, jak i też wątek sensacyjny, czy można byłoby go też nazwać kryminalny tego filmu, bo będziemy mieć tutaj do czynienia ze złym gangsterem, w teorii chłopakiem Tiny, Dorianem i jego brudnymi interesami, ale też Maska będzie Stanleyowi sprawiał dosyć dużo problemów, więc ten film atrakcji dostarcza bezsprzecznie. I to właśnie w tym filmie jest jedną z rzeczy, które najbardziej lubię. Ten film nie nudzi. W tym filmie bez przerwy, bez przerwy coś się dzieje. Zazwyczaj coś serio zabawnego, ale nie prostackiego. Bo to też trzeba sobie powiedzieć, że są takie komedie, które trochę idą w prostactwo i z tego są znane. Mógłbym tutaj kilka wymienić, ale może innym razem. Ale Maska nie jest tego typu komedią. Tu jest wszystko moim zdaniem w granicach dobrego smaku. A okazji do śmiechu jest tutaj od liku. Scen, które ten śmiech wywołują, siłą rzeczy też. Na przykład pierwsze spotkanie Tiny i Stanleya jest mistrzowskie. Scena w parku. I mógłbym to oczywiście wymieniać następne. Scena pierwszego założenia maski przez Stanleya, kiedy nasze alter ego postaci Jima Carreya się pojawia po raz pierwszy na ekranie. No to jest petarda. Po prostu ręce same składają się do oklasków. To, co jeszcze dodaje temu filmowi takiego dodatkowego blasku, to bez wątpienia postać grana przez Cameron Diaz. Powiem tak, zdarzają się takie postaci kobiece w niektórych filmach, że po prostu nie można od nich odwrócić wzroku i są wprost magnetyczne. Przykład, no to już o tym filmie mówiłem na kanale, Agnieszka Krukówna w filmie Fuchs. Tak tutaj mamy Cameron Diaz jako Tinę Carlyle. Ona tutaj wygląda wprost fantastycznie, można powiedzieć wręcz jak lalka, ale jak ona ma tutaj prezencję. Tak jak mówię, tego typu role kobiece czasem w filmach się zdarzają. Dodatkowym też takim aspektem, który powinien robić wrażenie, jest to, że to był debiut kinowy Cameron Diaz. To jest dodatkowa rzecz, która no, nie może być niezauważona. I osobiście powiem wam, że Stanleyowi się nie dziwię, że stracił dla niej głowę, bo dla Cameron Diaz z tego filmu można byłoby to w stu procentach zrobić. dwadzieścia jeden lat bodajże miała, gdy kręcili ten film.
No jednym słowem ogień. I wiadomo też, że ta rola była dla Cameron Diaz przepustką do chyba można powiedzieć dużej kariery, jeśli nie wielkiej, ale też chciałem podkreślić, że dziewięćdziesiąty czwarty rok bez najmniejszego zwątpienia był rokiem przełomowym dla samego Jima Carreya. No bo to właśnie w tym jakże już symbolicznym dziewięćdziesiątym czwartym roku wystąpił w trzech filmach, które po prostu go dla kina stworzyły. Tutaj w Ace Ventura, no i już też w omawianym przeze mnie na kanale filmie Głupi Głupszy. Te trzy komedie stworzyły jednego z najpopularniejszych komików w historii Hollywood. I sądzę, że chyba w tych słowach nie ma przesady. Wracając jeszcze do scen, to jest jedna, która wprost mnie kładzie na łopatki. To scena w gabinecie psychologa, do którego udaje się Stanley, opowiadając temu psychologowi o swoim problemie właśnie w temacie różnego rodzaju masek, że tak powiem. Gdy Stanley po prostu jest szczery i mówi psychologowi, że maska, którą on ma, jest magiczna i potrafi przemieniać człowieka, zakłada w gabinecie tegoż psychologa, no bo ten mu naturalnie nie wierzy. I to, co w tym momencie się dzieje, gdy on próbuje dowieść, że to on ma rację i on mówi prawdę, to jest czyste złoto komediowe. No, niby Carrey robi w tym momencie to, co, to, co zwykle robił w tych właśnie swoich najwcześniejszych komediach, <laughs> ale, no, ale, to jest, ale to jest mistrzostwo świata i okolic. Wielka komediowa scena, dla mnie, moja ulubiona z tego filmu. Ja od komedii chyba nie oczekuję niczego więcej, ale podkreślam, takiej bardzo zabawnej komedii, gdzie są co chwila momenty do grubego śmiechu, ale i też jest moment na takie zastanowienie się trochę nad tym, czego ten jednak film być może w jakimś fragmenciku uczy, albo co pokazuje, oprócz głupiej komedii. I to ja absolutnie kocham w komediach, które jak wiadomo nie należą do gatunku, w których jakaś ukryta, większa lub mniejsza mądrość jest standardem. No powiedzmy sobie to szczerze. Dlatego tym bardziej tego typu komedie jak Maska doceniam bardzo. I tym stwierdzeniem zakończę ten dzisiejszy odcinek. Spotkamy się prawdopodobnie w następnym już jutro. Także trzymajcie się. Cześć!
This is an interesting piece, Mister Ipkiss. Looks like fourth or fifth century Scandinavian, possibly a representation of one of the Norse night gods, maybe Loki.
Loki? Who's Loki?
The Norse god of mischief. Supposedly he caused so much trouble that Odin banished him from Valhalla forever.
Then he could have banished him into that mask.
I'm talking about mythology, Mister Ipkiss. This is a piece of wood.
It's your book.
My book is about masks as a metaphor, Mister Ipkiss. A metaphor, not to be taken literally. You're suffering from a mild delusion.
Oh, all right. I'm gonna prove it to you. But I am not responsible for the consequences. Just sit back and enjoy the ride, Mister Expert.
You don't scare me, Mister Ipkiss. Go right ahead.
See ya. Okay. You said Loki was a night god. Maybe it only works at night.
Mister Ipkiss, I feel I should warn you that I don't work personally with really sick people. There are private institutions for things like that. However, if you would like me to arrange for a safe environment for you tonight, I can do that.
No. I've got to see Tina. But what do I do? I mean, do I go as myself or the mask?
If I tell you, you promise to leave my office right now?
Mm-hmm.
All right. Mister Ipkiss, go as yourself and as the mask, because they are both one and the same beautiful person.